No i cóż, proszę Państwa, przed nami wyścig siódmy. Rafał Osumek w kasku białym, Wiesław Jaguś w niebieskim, Sebastian Ułamek w żółtym i Tomasz Bajerski w czerwonym. Tomasz Bajerski. Zabrakło miejsca dla Tomasza Bajerskiego, ale Wiesław Jaguś na prowadzeniu. Z pewnością kibice dziwią się, jak to możliwe, że Tomasz Bajerski, indywidualny mistrz Polski juniorów, na ostatniej pozycji. No teraz już na trzeciej. Zasypany żużlem musi przeciskać się do przodu. Wiesław Jaguś prowadzi. Drugi Ułamek. Tomasz Bajerski trzeci i czwarty Rafał Osumek. Tu trzeba wygrywać podwójnie. pięć do jednego. Zwycięstwa w stosunku cztery do dwóch. Niewiele zmieniają sytuację. Tomasz Bajerski, no teraz jest jeszcze szansa, teraz i po wewnętrznej. Czy Tomasz Bajerski, czy Sebastian Ułamek? Wiesław Jaguś nadal na prowadzeniu i Tomasz Bajerski zbliża się, z każdym okrążeniem zbliża się do zawodnika częstochowskiego, ale czy da radę? Niestety nie. Wiesław Jaguś pierwszy, trzy punkty. Dwa punkty dla Sebastiana Ułamka, jeden punkt zdobył Rafał Osumek, przepraszam, Tomasz Bajerski i bez punktu.